Oj. Witajcie kochani serdecznie, jesteśmy u Rafaela w laboratorium. Dwie osoby mamy do laboratorium. 8 cywilizacji, 8 przybyło, tak przyglądać się. I zapraszamy do laboratorium. Pierwsza jest Manuela, hasło jesień i następnie jest Przemysław, hasło 458. Tak jak przekazano, tak Wam przekazuję. I zapraszamy pierwszą Manuela Simone, przekazuję wizerunek M A N U E L A.
M A N U E L A.
Alles.
Okay, gut.
Jedno imię.
Es liegt auf dem Marmortisch.
Ukazała się na stole marmurowym laboratorium.
Scan ist um komplette Körper.
Skan zjechał, wziął namiary na całe ciało i ukazał się cały szkielet.
Man sieht den Knochenbau. Es sind 5 Teile von der Wirbelsäule.
5 rozbłysków na kręgosłupie, te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Hüftgelenke.
Stawy biodrowe rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Hand- und Fußgelenke.
Stawy skokowe i nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
I muskulatura całego ciała się ukazała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na karku i na całych plecach muskuły rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Die Oberarme und Oberschenkelmuskulatur.
Uda i bicepsy rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
3 Bauchmuskeln sind jetzt noch auf.
3 muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch der Blasenmuskel.
Muskuł kierujący moczem rozbłysnął, zniknął.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I całe ścięgna się ukazały teraz.
Die Sehnen und Bänder in den Händen und in den Füßen aufgehen.
Całe wszystkie. W rękach i nogach ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I organy wewnętrzne się ukazały.
<clears throat> 6 Teile vom Gehirn sind aufgeblinkt.
6 rozbłysków na mózgu, te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Die Nebenhöhlen sind aufgeblinkt.
Zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Zahnfleisch ist aufgeblinkt.
Dziąsła rozbłysnęły, zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Lymphknoten.
Na układzie limficznym 4 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse aufgeblinkt.
Część tarczycy rozbłysnęła, zniknęła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Cały układ krwionośny się ukazał.
Das sind 9 Teile.
9 rozbłysków na żyłach. Te części żył zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist Magenschleimhäute sind aufgeblinkt.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął, zniknął.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Teile von der Lunge, wo aufgeblinkt sind.
3 rozbłyski na płucach i części płuc zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Teile von der Leber.
4 rozbłyski na wątrobie, te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile vom Darm.
2 rozbłyski na jelitach, części jelit zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind 6 Teile.
6 rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man Haut und Gewebe.
I skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Das sind 5 Teile.
5 rozbłysków i części te skóry zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da und weint.
Siedzi na stole i rozpłakała się ta istota.
Ja. Jesus gibt ihr gerade Informationen.
I Jezus uspokaja, przekazuje informacje, które zanikły w tej istocie.
Sie ist <clears throat> jetzt ruhig, steht auf, bedankt sich und verabschiedet sich und geht jetzt Richtung Portal.
I teraz się uspokoiła, zeszła ze stołu, składa podziękowania. Żegna się i zniknęła w portalu. Cieszymy się. Następna istota skorzystała z laboratorium u Rafaela. Zapraszamy następnym. To jest Przemysław. Simone przekazuje wizerunek. PRZ
PRZ.
EM EM
Wie? EM, okay.
YS LAW.
YS LAW, okay, gut. Er liegt auf dem Marmortisch.
Jest na stole marmurowym. Ukazał się skan, zjechał, wziął namiary.
Der Scan ist über den kompletten Körper.
Okay, man sieht den Knochenbau.
I ukazał się cały szkielet.
Jetzt ist das komplette Skelett aufgeblinkt. So.
Ganze. W całości cały szkielet zniknął. To jest cały układ kostny razem ze stawami. Wszystko zniknęło.
Okay, jetzt fügt sich's wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
I teraz muskulatura całego ciała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur.
Na plecach, na karku zniknęły muskuły.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die Oberarm- und die Oberschenkel und Waden, wo gerade aufgeblinkt sind.
Uda, łydki i bicepsy zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch 4 Bauchmuskeln.
4 muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I całe ścięgna ciała się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in den Händen und in den Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach i nogach ścięgna zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I organy wewnętrzne teraz.
Jetzt sind es 7 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
7 rozbłysków na mózgu i te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind die Nebenhöhlen komplett aufgeblinkt.
Zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es alle Lymphknoten sind aufgeblinkt.
Cały układ limficzny rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Jetzt wird auch wieder der komplette Kreislauf aufgebaut. Ohne Herz.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es noch 2 Teile vom Herzen selber, wo aufleuchten.
I jeszcze dwie części serca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Teile von der Lunge.
3 rozbłyski na płucach i te 3 części płuc zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Teile von der Leber.
4 rozbłyski na wątrobie i część wątroby zniknęła.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Dwa rozbłyski na jelitach, te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind jeweils zwei Teile von der rechten und zwei Teile von der linken Niere, wo aufgeblinkt sind.
Po dwa rozbłyski na każdej nerce i nerki zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt die komplette Prostata, wo aufgeblinkt ist.
I prostata w całości rozbłysnęła, zniknęła.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Hoden, wo aufgeblinkt sind.
I moszna się nazywa, tak? Też rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Jest z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
I cały układ nerwowy się ukazał.
Das ist das komplette Nervensystem aufgeblinkt.
Cały układ nerwowy zginął. Zginął, zniknął, przepraszam, nie zginął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
I cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Das sind 7 Teile.
7 rozbłysków i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da.
Siedzi na stole.
Er hat Tränen in den Augen.
No, ma łzy w oczach. Jest bardzo przejęty tym, co się stało.
Er bedankt sich.
Składa podziękowania u wszystkich.
Jesus gibt ihm gerade auch noch Informationen.
I Jezus przekazuje informacje, rozmawia z nim.
Ja, man merkt es einfach nur die positive Energie, wo in ihm ist.
I pozytywna energia teraz wychodzi z tej istoty. Znowuż jest tą istotą, jaką było na początku, zadowolony.
Okay, und jetzt verabschiedet er sich und er geht weg vom Portal.
Żegna się ze wszystkimi, jeszcze raz złożył podziękowania i zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna istota skorzystała z laboratorium u Rafaela. Zostańcie, kochani, zdrowi. Do następnego. Namaste.